No i znowu zajechałem sobie nad rzeczkę kleniową i mam nadzieję, że mimo tego, że dziś jest lany poniedziałek, ryby dziś mnie nie oleją tak jak ostatnio. Widziałem masę pięknych ryb, średnich ryb i nawet małych ryb i nawet te najmniejsze nie chciały brać. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie odwrotnie i że fajnie uda się połowić. W każdym razie ryby na pewno tutaj są. Dzisiaj skupię się bardziej chyba na woblerach, bo gumy, najlepsze gumy jakie miałem, pourywałem ostatnio, więc chyba nie bardzo mam wyjście. No i zapowiada się naprawdę gorący dzień. Dziś absolutnie się nie spieszyłem, jest godzina 10 chyba. Myślę, że jakieś 5 godzinek sobie połowię, może więcej, jeżeli będzie się coś działo, ale na totalnym spontanie zobaczymy, co przyniesie dzisiejszy dzień. Trzymajcie kciuki, żebym w końcu jakiegoś fajnego klenia złowił. No i dotarłem w pierwsze w miarę sensowne miejsce. Dziś praktycznie nie ma wiatru, więc myślę, że na te delikatne woblerki można będzie sobie połowić. Ostatnio łowiłem ryby, których nie widziałem, a te, które zobaczyłem, już dawno widziały mnie, więc będę się starał właśnie puszczać pływające małe woblerki jak najdalej, żeby mieć jak największą szansę, że te ryby mnie nie zobaczą ani nie usłyszą. Kurde, aż nie chce mi się wierzyć, że w takim miejscu nie ma ryb. One są tak trudne do złowienia ostatnio. Kurde, wiele rzeczy dziwnych ostatnio widziałem. Jakieś wielkie zaskrońce, jakieś kuropatwy, które widziałem pierwszy raz na żywo. A teraz widzę nietoperza, który lata cały czas, mimo tego, że jest środek dnia i lampa. Już któreś kółko tutaj robi z tamtego drzewa. <laughs> Do tej pory widziałem je tylko, jak się ściemniało. Widzieliście to? O kurde, nie jest duży. Przynęta tylko wpadła do wody i od razu branie. Z powierzchni. O, nietoperz znowu leci, słuchajcie. Co tu się dzieje? Mały klenik. Ale fajnie, kurczę. Przynęta tylko wpadła do wody, widziałem jak zebrał. Szybko zamknąłem kabłąk. Chodź tu, gościu. Jest. To taki może czterdziestaczek. Fajnie, bo dopiero zacząłem łowienie. Fajny kleniorek, jak na początek to naprawdę świetna sprawa. Oj, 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 oj. Bardzo mu się spieszyło. <laughs> No słuchajcie, jak na 10 minut łowienia to naprawdę jest fajnie. Ostatnio przez cały dzień nie miałem brania, dopiero jedno branie na koniec. Ale dziś trochę zmieniłem taktykę i może to będzie właśnie klucz do sukcesu. Jak na razie fajnie się zapowiada. Staram się iść w ogóle wodą, no bo tak na pewno będę mniej widoczny niż idąc po wysokiej skarpie. Poza tym ze skarpy nie bardzo mam jak podać przynętę. A tutaj na spokojnie jestem w stanie rzucić, poprowadzić tą przynętę dalej. Myślę, że to też może być duży plus. Przynajmniej w tym miejscu. A kurde. No słuchajcie, mała rybka to było, ale znowu identyczna sytuacja. Rzuciłem wobka, spadł do wody, od razu było branie. Na szczęście była to mała ryba. Także nie ma żadnego problemu. Ale zastanawiam się, czy naprawdę nie założyć typowego smużaka. Tylko nie wiem, czy jest sens w ogóle prowadzenie smużaka pod prąd. Nie znam się na tym, ale wydaje mi się, <clears throat> że powinno się rzucać w górę rzeki i on powinien naturalnie sobie spływać. Ale może da się też inaczej. Miałem już dwa brania z powierzchni, a żadnego brania przy normalnym prowadzeniu. Jeżeli jeszcze raz mi ryba weźmie z powierzchni, no to naprawdę spróbuję łowić na jakieś smużaki. Dobrze, akurat chyba mam z dwie sztuki przy sobie. Miałem branie. Miałem branie na 100%, bo widziałem nawet tą rybę. Nie wiem, czy była duża, ale widziałem, jak ryba uderzyła w wobka. Tym razem w wobka prowadzonego. Tylko się zanurzył i za chwilę było branie. Jest. Znowu mała ryba. Ale fajnie. Taki maluszek. Ten to taki 25 cm może. Ale pogrzobi. No szkoda, że te ryby cały czas są małe. Ale później będę w miejscu, gdzie widziałem te największe kabany i może być tak, że to jest właśnie patent. Czyli mały, mały woblerek, który dosyć płyciutko chodzi.
Ale fajna mi. Nie wiem, słuchajcie, jak to było dokładnie, bo otworzyłem kabłąk, żeby puścić wobka dalej i wtedy jak był luz, zobaczyłem tylko wir na wodzie. Więc w najgorszym momencie, w jakim tylko mógł, zebrał. Tak, one zbierają z powierzchni, widzę stąd. Normalnie pierwszy dzień, kiedy widzę zbiory z powierzchni, a jestem może czwarty raz na kleniach w tym roku. Ale to już jest chyba większa ryba. Jakie branie! Widziałem, że tam stoją, tylko że ja widziałem te rybki trochę dalej. Nie jest to też jakaś wielka ryba. Ale widzieliście to branie. Ale już taki chyba troszkę fajniejszy. Chodź tu do mnie, kolego. Jakie branie. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. O kurde. No nie jest to ten rozmiar, którego bym chciał, ale słuchajcie, no co za branie było. Po braniu myślałem, że to będzie 50, nie? Mimo wszystko super. O. Nie jest to 50, co prawda. Ale to branie to było, kurczę, coś pięknego. No, poleciał spłoszyć chyba pozostałe. On wziął mi tutaj, a ja widziałem tam spławy. No teraz to pewnie i te, i tamte są spłoszone. Zastanawiałem się, czy pojechać dzisiaj na pstrągi, czy dać szansę kleniom. No i jednak dałem szansę kleniom i nie żałuję tego absolutnie. No, trzecia rybka wyjęta. A to jest cały czas początek łowienia. Teraz żałuję, że tak późno przyjechałem, bo mógłbym zrobić dłuższy odcinek rzeki dzisiaj. Ale to nic. Ważne, że coś się dzieje. Zmiana taktyki była strzałem w dziesiątkę. No i mam nadzieję, że jakaś rybka 50 z plusem się pojawi. Może na innym odcinku, tutaj nie wiem, czy takie pływają, ale wiem, gdzie są takie i to znacznie większe nawet. I też spróbuję właśnie tym samym sposobem je łowić. Zebrał. A kurwa. Ale malutki był.
Chyba. Noż. Uderzył w płynącego woblera, który nawet nie jest taką typową imitacją żuka. Nie ma odnóży ani nic, to jest zwykły mały woblerek. Ale widać, że dzisiaj są chętne. Ja! Ale fajne, mocne branie. Nie wiem, czy to była duża ryba, czy mała. Wiem, że na pewno nie powtórzy. Kurde. Tak bliziutko branie, aż niewiarygodne. Nie wiem, który to już branie dzisiaj. No niestety z kleniami tak jest, tym bardziej na takie przynęty, że dużo jest tych pustych brań. Ja jebał. To było dziwne branie, słuchajcie, bo przynęta się zatrzymała. Byłem pewien, że złapałem trzcinkę i wtedy tak jakby powtórzył. Ajajaj, fajne miejsce. Tutaj się spodziewałem ryby. Ostatnio też tutaj miałem jakieś branie. No kurwa, jakie branie. Ja jebał. Słuchajcie, to jest identyczna sytuacja jak ostatnio. Miałem identycznie w tych samych miejscach dwa brania. I dwa puste oczywiście. Ale to była moc. Może grubsze klenie się tu zaczynają. Jest. Kurde, następny mi spadł. Co jest? Co jest grane? Teraz to było delikatne branie, nawet się nie kapnąłem, o co chodzi. No tutaj kilka ich stoi. No co jest z tymi rybami? Ten chyba nie był duży, ale fajna meta. Teraz wypuściłem wopkę daleko i tym moim brzegiem wracał. Albo to są po prostu małe ryby i dlatego ich nie mogę wciąć. Ale te brania są takie naprawdę, naprawdę ciekawe.
Nie wiem, co się nagrało, co się nie nagrało. Zobaczcie, jaki śliczny. On przy uderzeniu wyskoczył z 20 cm nad wodę. <laughs> Myślałem, że to pstrąg jakiś. Ale szalona ryba. Nie chcę zapeszać, ale jak na razie nie złowiłem żadnego szczupaka. Bardzo mnie to cieszy. I oby się to nie zmieniło. Może kwestia po prostu przynęty. No nie jest to szczupakowa przynęta. No tam się mogłem spodziewać ryby. O kurde, wszedł mi w zaczep. Ale cwaniak. Jeszcze jest, ale... Dobra, tam i tak już meta jest spalona. Nieładnie to wygląda. Znaczy Dobra, do akcji wkracza wyczepiacz. Jest! Widzicie? Już tyle przynęt mi uratował ten wyczepiacz, że masakra. Nie miałbym szans inaczej tego wyjąć. To był bardzo niegrzeczny kleń. Chciał mnie załatwić, ale miałem ze sobą wyczepiacz, więc nie pójdzie im tak łatwo jak ostatnio. Nie wiem, czy tu łowić, już chyba wypłoszyłem wszystkie ryby w okolicy teraz. A zaczynają się fajne miejsca zaraz, także muszę się skupić, bo być może w końcu jakaś większa ryba mi uderzy. I taki jest plan. No i 5 godzin łowienia już za mną. Przyznaję, że mam dość. Naprawdę temperatura jest dobijająca. Już miałem jechać do domu, ale jeszcze jedną godzinkę poświęcę na tamtym miejscu, gdzie widziałem te duże ryby. Dosłownie godzinę. Podjadę tam, zrobię jakiś jeden prosty odcinek rzeki w tym lasku, w którym te duże klenie ostatnio widziałem. No i jestem. Słuchajcie, sam zapach tego miejsca to jest coś pięknego. To wszystko dookoła kwitnie. Miejsce jak z bajki. Za każdym razem zachwyca mnie tak samo, jak tutaj przyjeżdżam. Wyłączyłem kamerę zamiast włączyć. Miałem branie w pierwszym rzucie. Ale chyba nie była to duża ryba.
To jest bardzo... Jezu, jakie branie! O Chciałem powiedzieć, że to jest bardzo dobry znak. Ale dzisiaj jest dzień. Jakie branie, kurwa. No. Ajajaj. O, jest dobry. Jest dobry. O, płynie w moją stronę w ogóle. Nie wiem, jaka to ryba, ale to chyba większa niż te do tej pory. A może tylko tak się wydawało. O! No, jest to największy klenik. Myślę, że foteczkę mogę sobie szybko z nim zrobić. Żółczek cały opierdzielony. O takie branie mi właśnie chodziło. Tak myślałem, że jak będzie większy, to nie będzie się zastanawiał. Taki klenik. Już całkiem fajna rybka. O takie coś mi chodziło, a wiem, że pływają tutaj znacznie większe i mam nadzieję, że zaraz któregoś z nich uda mi się złowić. Uciekaj z siatki. Popłynął sobie. No, opłacało się przyjechać tu na godzinkę. A jeszcze mam jakieś 300 metrów, 400 przed sobą. I to tam właśnie widziałem te największe klenie. Więc jeszcze naprawdę wiele się dzisiaj może wydarzyć. Niestety to już koniec łowienia na dzisiaj. Naprawdę fajny wypadzik. Ważne jest to, że łowiłem świadomie, czyli pokombinowałem trochę, skoro ostatnio nie było efektów, to pozmieniałem kilka rzeczy. No i tu, gdzie myślałem, że złowię większą rybę, złowiłem większą rybę. Także wszystko zgodnie z planem. Na pewno wrócę tu w najbliższym czasie, pewnie za tydzień, bo muszę w końcu tego dużego klenia złowić. Wiem, że tutaj są, wiem, że jest ich dużo, tylko że następnym razem wybiorę się tu na cały dzień I wtedy będzie znacznie większa szansa. Wiem już, jak je łowić, wiem na co, więc przygotuję się jeszcze lepiej i mam nadzieję, że 50 jakaś wpadnie. Dzięki za oglądanie i widzimy się w następnym filmie.